Witajcie ludziskowie! To będzie taki krótki odcinek informacyjno, y, informacyjno-organizacyjny. Co to za okienko głupie? To będzie taki krótki odcinek informacyjno-organizacyjny, w którym powiem e, dokładnie o seriach, które będę tworzyć, które są już zaplanowane. Lecz wszystko może się zdarzyć, prawda? E, tak więc serie, które będę tworzyć, e, jest to Painkiller Ressurection. To zrobię całe, to już <laughs> mówiłem w poprzednim odcinku. Limbo. F E A R jeden, ale to y, <laughs> nie jestem pewien, bo wiecie, mogę dostać na przykład zawału podczas nagrywania. No a nie wiem, czy tego byście chcieli. Ja też nie. No ale dobra, zrobię z F E A R-a. Jedynki oczywiście, bo jedynka była najstraszniejsza, trójka była do dupy, dwójka była taka sobie. Y, tak więc jedynka. Z Team Fortress dwa będzie gameplay. Y, z Call of Duty właśnie się teraz dodaje, z Call of Duty cztery. Modern Warfare, jedynki, multiplayera. Um, e, I zrobię speedrun z Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. A no jeszcze do serii to dodam Strangleholda e, i, i grę, która nazywa się Dead Island. Tak więc. No i chciałem jeszcze powiedzieć, że Fraps i wszystkie tamte inne programy, wszystko działają w stu procentach. Po prostu ja byłem głupi i, i myślałem, że jak filmik, znaczy jak Fraps mi nagrywa filmiki po około dwie trzy minuty, to że coś, to, że coś jest zrąbane. No a wczoraj jak oglądałem e, filmik od Niezapominajki sześć tysięcy, właśnie ją teraz pozdrawiam, <laughs> e, to tam, o, o, no to tam ona, e, ona mówiła, że, e, że to Fraps tak robi, że, że nagrywa w częściach i to tak już niestety musi być. Um, no a konwertuję programem Ulead Video Studio wersja jedenaście. Też to poleciła mi Niezapominajka. A to jest właśnie ta gra Stranglehold. Tutaj widzicie, jest podobna trochę do Max Payne'a. Znaczy ogólnie tym, że można się tak fajnie rzucać ten na boki i w ogóle. Um, grę się przechodzi w około, nie wiem, no, sześć godzin, sześć siedem godzin, może osiem. No ale mm, gra bardzo ciekawa. To jest John Woo, zdaje się. A tutaj widzicie, Stranglehold jest grą akcji zrealizowaną pod okiem y, słynnego reżysera nazwiskiem John Woo. To to mówiłem wtedy. Mm. Gra jest naprawdę super. Y, pełna akcji w ogóle, w ogóle super. Y, rozwała wszędzie w ogóle, jak tutaj widzicie na screenach, wszędzie, na każdym screenie jest jakaś akcja. No może nie tutaj. Y, <laughs> A tak wygląda sama gra. Znaczy to może wygląda dosyć kiepsko, ale gra jest bardzo fajna. To tutaj akurat byli bossowie. Mm. No to jest pewnie jakiś dodatek. No tutaj jest, to jest chyba multik, zdaje się. Ale mi multik nie działa, ponieważ ja tą grę kupiłem za piętnaście złotych w Carrefourze. <laughs> A w tych wersjach za piętnaście złotych, to znaczy w tych tańszych wersjach, mm, niestety nie ma często multika. E, co by tam jeszcze powiedzieć? Hmm, co ja tam miałem powiedzieć? Chyba to już wszystko, tak mi się wydaje. No tak, więc będę za-, nagrywać tę serię. Będę się starać nagrywać codziennie po, przy, no, po, je, po jednym odcinku, jeden, dwa odcinki. To zależy, jak mi starczy czasu. Em, no i to by było chyba na tyle. <laughs> Dzięki, że mnie oglądaliście. Oglądajcie moje filmiki z Call of Duty gameplay, gameplay jeden na razie mm, dodaję teraz. I wszystkie serie, jakie będę tworzyć, bardzo proszę. <laughs> Tak więc cześć, narka.